Wow.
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 A, nauczycielka idzie!
A, nauczycielka! A!
Dzieci. Halo? Uwaga. Hmm? Hmm? Jason? Nie, ja chcę jajko. Hmm? Uważaj, Jason. Nie, stop, uważaj. Alex?
O, dawaj.
Nie, uważaj, Alex.
Nie, dawaj, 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 da. Dobra, będę uważał.
Dobrze, następna lekcja. Co jest cięższe? Banan czy pomidor? Pomidor! A...
E, kupa.
Alex, co ty gadasz? Sprawdźmy. Pomidor jest cięższy. Jason dobrze, Alex źle. Dobrze, następne. Co jest cięższe? Papryka czy ogórek? Papryka.
Ciężkie pytanie. E, kupa.
Alex. Znowu źle, Alex. Jason, bardzo dobrze. Czego jeszcze chcecie spróbować?
Mm, mam pomysł. Piłka.
O! Nie, nie. A może to? O! Nie Hello Kitty!
Amerykański futbol! Ha, ha, ha.
O! Przestańcie rzucać we mnie! Frytki! O! Frytki? Okej, skończyłam. Następna lekcja. Hmm. Dobrze, nauczymy się kolorów z balonami. Cieszycie się? Zielony. Proszę, Alex.
Dawaj! O, niezły.
O, czemu to zrobiłeś?
Sorry.
Pomarańczowy. Pomarańczowy, proszę, Jason. Dzięki. A! Czemu przebiłeś balona tak samo? Ha, ha, ha. No, następny balon. Niebieski. Proszę, Jason. O, niebieski. A, czemu znowu? Ha, tak. Różowy.
Proszę, Alex.
Dawaj. Daj. O, różowy mój ulubiony, ha, ha.
Przestańcie!
Upsi.
Kończę lekcję. Idę do domu. Do widzenia. Tak. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście.